Mieszkają w Warszawie. Adam i Małgosia Gronkiewiczowie z synami żyją w Jaśle. W Poznaniu studiuje Ola Frabinska. Wszystkich ich łączy jedno pragnienie wyjazdu na stałe do Stanów Zjednoczonych. Wszyscy brali udział w loterii wizowej organizowanej przez rząd amerykański. W ten sposób opuszcza Polskę każdego roku kilka tysięcy osób, otrzymując prawo do pobytu i legalnej pracy w Stanach. Szczęśliwym dokumentem, który wylosowali, jest tak zwana Zielona Karta. Będziemy śledzić losy naszych bohaterów przez kilka miesięcy, przed i po ich wyjeździe do Ameryki.
From Jasło to Chicago, from Warsaw to L A, Las Vegas and New York City, I'll take your breath away. Frisco, Vegas, Miami.
I wanna tell you about a place that I wanna take you to. It's the baddest place in the world, you know. If you're gonna have a good time, you gotta come out and play and take the flight to New York, and New York City is the place to be, my love. And New York and New York City is the place to go. You know, you know, you know, so come along with me, baby. Come along with me to my love, to my love, to my love. New York City is my love.
Jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego też.
A, dziękuję.
Mały prezencik dla ciebie.
Dziękuję.
Lakewood, New Jersey, u Wysockich parapetówka. Wśród zaproszonych przyjaciele z Greenpointu.
Podejrzewam, że dla mnie.
Wszystkiego naj, najlepszego, dużo zdrowia, dużo pieniędzy i żeby wam się tutaj bardzo dobrze powodziło.
Mm, dziękuję.
Tu kwiatuszki, tu takie macie prezenciki dla ciebie i dla Eli.
Dziękuję ci bardzo. Mhm. To jest nasz dom.
To wasz
No.
A to jest nasz
dom tutaj?
No.
apartament. Wszystkie okna na górze to
O, fajne.
Cała góra nasza, bracie.
nasze.
O kurka wodna.
Sorry powiem.
Tak, to tu jest kuchnia taka.
Fajnie, a.
To mamy sypialnię, proszę bardzo, elegancko już.
No, jakie ładne tutaj.
Szafy są, to akurat jest ten.
Klozety, no.
Dwie szafy, Ola ma swoją, ja mam swoją.
Fajne, bardzo ładne.
Kurno, w szafie można spać.
Tak, tak.
Który chrapie? Fotel se przyniosłem taki, zobaczysz, mi żona kupiła wideo na imieniny.
Fajnie.
Lampę nam Jasiu taką przyniósł, teraz palę w nocy to... Ale?
Tak, halogenowa, no. Fajna sprawa, no.
To jest living room. I tutaj mieszka ta nasza lokatorka.
Wolno zostawił, to zostawił.
W takim dużym pokoju, no znaczy lokatorka, no. No i tak wynajmują, no i wiesz, ci ktoś to bierze to mieszkanie na siebie, tak jak my, weźmie sobie trzech lokatorów, trzech chłopaków na przykład i już komorny ma z głowy.
Tak.
Staśka kolega tak mówi, jako czwarty mieszka.
O, ostatni połów.
Hamburger. Także o, a reszta na stole, to co, co się zmieściła.
O, mistrz go złapał.
O kurczę.
O, coś ten szczupak nie za duży. Ale się przypiekło. Ale pieprzne?
Ale pieprzna ta kiełbasa jest.
Pieprzna, tak?
O rany, to już nie, nie kładź musztardy.
Nie?
Może być.
O, o zakupach decydował dzisiaj Staszek.
Ostrą, ostrą, włoską kiełbasę kupiłeś.
Ja pierwszy raz kupowałem tu takie rzeczy, dlatego to kupiłem. No ale imieniny już nie kupię tej kiełbasy.
Pewnie hot sausage jest, tak włoskie.
Mhm.
Włoskie hot sausage.
Mhm. Tak, palące.
Przeżyjemy.
Od razu niosę pić po tej kiełbasie. I po ogórze. Czujcie się jak w Polsce na imieniny. Wódki nie ma, ale za to ogóry.
Byłam na rozmowie na jeden domek po parę godzin, wiesz, jako pomoc domowa.
No.
No ale zobaczymy, no myślę, że jutro powinna zadzwonić, czy wiesz, zdecydowała się, czy nie.
Mhm.
Opinię dobrą, bo wiesz, mówią i, i tego.
Mhm.
No zobaczymy, no. Jakieś tam pieniądze już zaczęłam zarabiać.
No to dobrze.
Kobiety tu lepiej zarabiają jak mężczyźni. O, dużo lepiej. Mają stałą pracę i stawkę mają niezłą. A właśnie to jest ważne, że stała praca jest.
Najbliżej do kobiety, u której pracuję, pracuję, to ja idę dwadzieścia minut. I to takim niezłym krokiem.
No.
No. A jedną mam taką, co, co na piechotę to ponad godzinę drogi.
O rany.
No. A na rowerze to jest parę minut, wiesz. A samochodem to już w ogóle będzie. Ale rower to też, jak jest ładna pogoda, nie pada, bo jak pada, no to na rowerze nie pojadę, no.
Tak.
Pochwal się, że byliśmy dzisiaj w banku, wszystko jest na dobrej drodze.
Także, no mam nadzieję, że jak egzamin zdam dwudziestego drugiego z jazdy, to już prawo jazdy będę miała, już wtedy będziemy, wiesz, myśleć poważnie o, o samochodzie.
Mhm.
Dużo takich chyba Polaków tu mieszka.
No i Polaków, i Litwinów, i Rosjan, wiesz, i Białorusinów.
Hmm?
O, czasami podjeżdżają samochodem, wiesz, muzyczka na cały zycher i do dwunastej w nocy.
Tak?
I to w tygodniu potrafią, wiesz, bo sobota, niedziela to mówię, piątek, sobota to jeszcze jakoś, wiesz, przeżyjesz.
Tak?
Ale jak ci w niedzielę, wiesz, do, do godziny dwunastej muzyczka gra, a ty rano do pracy, no to wiesz, jak to się wstaje.
Mhm. Ja tak mieszkałem przy porcie.
To ty, Staszek, jeszcze nie rozpaliłeś?
Staszek też to pierwszy raz robi. Jeszcze kurczaki podrzucę.
No.
Jeszcze są, słuchajcie, to...
Słuchajcie, w barbecue to najlepsze są stejki.
To nie starczy tego.
Staszek, ty się pomału nauczysz. Słuchaj, co ja do ciebie mówię.
No.
Nie żarty żartami, ale stejka trzeba zjeść.
No to jedźcie z Zygmuntem, kupcie.
No.
Ile stejków mamy kupić?
No ale które to są?
No zobacz, bo to jest, wiesz, one są drogie, zobacz, taki steak kosztuje osiem dolarów.
A ten? Takie małe?
No to tego to nie jest jadalne. To, to są dobre stejki.
No ja mam dwadzieścia dolarów, kolego.
dziesięć.
To ty się dobrze znasz, widzę na tym.
Wiesz, trochę stejków upiekłem już w tym kraju, to...
A, no to starczy, cztery, akurat na osiem osób.
Ja kupiłem takie węgle, że się od zapałki w razie czego, wiesz, zapalają nawet. Bo nie wiedziałem, czy to, wiesz, będzie dobre. Stejki nakropiliście cytryną trochę?
No nie, właśnie czekamy na ciebie.
No to...
To wiesz co, weź zamknij teraz, to, to ono się, on się zagasi.
Tak, zamknij.
Bo to trzeba, no, trochę umieć obsługiwać, to, wiesz, to się trzeba przyzwyczaić, nie?
Mhm, to. No, a pierwsze dwa lata najgorsze.
O, kurwa, wodą to zalać.
No, myślę, że one zgasną.
Czekaj, Stasiu, nie denerwuj. To zaraz, Stasiu, zgaś.
To zgaśnie.
No wiesz, no, widziałeś babę kucharza? Nie. Zawsze jest szef kuchni, ja jestem tu szefem kuchni.
No pewnie, to jest, to jest normalna, to jest normalka. Czekaj na drugą stronę.
Polać?
Nie, nic nie lej jeszcze, one się muszą rozpalić.
Daj, Stasiu, tak. Nie, nie, trochę. Ale dobra, to zaraz.
No to zagasisz te węgle i inaczej będziemy smażyć.
Nie zagaszą.
Nie, nie.
I Staszek teraz już będziesz wiedział, jak robić stejki. Kupujesz węgle, podpalasz, one się wypalą, wiesz, i zaraz to zgaśnie i będzie tylko żar i wtedy się kładzie stejki.
Chicago. Ola i Iza mają dziś wolne od pracy przed południem. Dla relaksu udają się na spacer w ich ulubione miejsce nad jeziorem Michigan.
Jak z Hitchcocka. Ojej, patrz jakie te farfocle. Fu. Są wakacje na razie.
No właśnie, że nie, bo o to chodzi, że, że wiesz, że nie są to wakacje i przez to się tęsknię. Ja tęskniłam już jak, jeszcze zanim wyjechałam. Bo wiedziałam, że jadę na dłużej, tak.
Nie. Na razie jest tak, jakbym była na wakacjach.
Gdybym przyjechała na cztery miesiące, to by na pewno było inaczej i w ogóle bym nie tęskniła.
Nie, nie tęsknię. Wiem, że pojadę na święta do domu, później może rodzice do mnie przyjadą. No, no rodzina to jest jedyny element, za którym tęsknię, który mnie jakoś bardzo silnie wiąże z Polską. Bo za Polską jako Polską nie odczuwam jakiejś tęsknoty. I zobacz, zobacz, odpływ jest.
Aha! Ja.
Miodeczek.
Shh, nie krzycz. Marta, myślę, że nie.
Chodź to do góry. Chodź to do góry. Chyba nie wiem, jak to się odpina.
Prosimy, aby Państwo upewnili się, gdzie znajduje się najbliższe wyjście awaryjne. W sytuacji awaryjnej system osiadania podłogi pozwoli Państwu odnaleźć drogę do wyjścia. W kieszeni fotela przed każdym z Państwa znajduje się instrukcja bezpieczeństwa, której treścią prosimy się zapoznać. Jednocześnie prosimy o niepalenie w czasie całego lotu. Dziękujemy za uwagę.
Samolot z Krakowa wylądował na lotnisku Okęcie w Warszawie. Za niespełna dwie godziny długo oczekiwany lot do Chicago.
Weź Kubusia za rączkę. Weź Kubusia za rączkę.
Nie trzeba na
Bartek.
Next to children are requested to aid them in putting on the mask.
No to ładnie. Jakby coś, to wymiotuj tutaj. Dobra? Będziesz tutaj wymiotował, jakby ci było niedobrze. Tak? No to zostawimy tą torebkę na razie tutaj.
Ja nie jestem typem człowieka, który się przywiązuje do miejsca. Ja lubię nowości, lubię zmiany. A za parę lat widzę siebie tutaj jako człowieka stąd, człowieka z dobrą pracą, z gronem znajomych. Może, może to jest szukanie własnego miejsca, bo nie wiem, czy... Ja się chyba nie czułam za dobrze w Polsce, takie mam wrażenie, że szukam. Ja tutaj po, po wakacjach spędzonych tutaj wracałam do Polski z żalem, naprawdę. Szybko oczywiście wpadałam w tą rzeczywistość, ale zawsze z chęcią tu wracałam. Myślę, że, że, że będę się tu dobrze czuła i że będzie mi się tu dobrze żyć.
To są większe możliwości. Myślę, że nawet jako, jako człowiek z zewnątrz, człowiek, który jeszcze nie zna dobrze języka, że mam o wiele, wiele większe perspektywy rozwoju czy, czy znalezienia dobrej pracy niż w Polsce. W Polsce może bym miała pracę, która by mnie satysfakcjonowała, ale, ale, ale nie miałabym z niej pieniędzy na pewno. Ja nie mówię, że pieniądze są, wa- są najważniejsze w życiu, ale, ale są ważne, bo pozwalają się rozwijać, realizować swoje marzenia. Bałabym się, bałabym się takiej frustracji w Polsce, że, że, że żyję tylko pracą, a, a tak nie, nie mogę robić tego, czego chcę. Język wydaje mi się, że jest teraz główną przeszkodą w takim pełnym rozwoju. Znam język na tyle, aby móc tu funkcjonować, żeby móc się porozumiewać, żeby móc załatwiać pewne rzeczy. Ale język jest moją wielką obawą, bo wydaje mi się, że wprowadza pewne ograniczenia, których nie będę w stanie pokonać. Ja wierzę w to, że opanuję język perfekcyjnie, ale nie wiem, czy wyzbędę się polskiego akcentu. To może wprowadzać pewne ograniczenia. Ja na przykład myślałam o tym, żeby kontynuować naukę w kierunku psychologii, żeby zająć się pracą terapeuty. Ale wydaje mi się, że terapeuta z polskim akcentem może być mało wiarygodny dla, dla ludzi stąd, więc nie wiem, czy, <laughs> czy by to się udało. Ale nie, na razie nie narzekam na, na osamotnienie tutaj. Zupełnie. Myślę, że myślę, że, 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 że ta nowość też jest taka dosyć atrakcyjna, ekscytująca. Cały czas się coś nowego odkrywa. Fakt, że to nie jest, to nie jest już takie zaskoczenie, jakim Ameryka była dla mnie dwa lata temu. Że to jest taka rzeczywistość już oswojona bardziej. Ale zawsze dzieje się coś nowego. Ja miałam, miałam wrażenie, że w Polsce już, już wpadłam w taką rutynę i, i potrzebowałam zmiany. I chyba dlatego też tu jestem.
Patrz, już za chmurami jest. Do domu!
Dla Gosi, Kuby i Bartka to pierwszy lot samolotem, pierwszy wyjazd za granicę i pierwsza wyprawa za ocean.
Proszę bardzo, pieczywo. Bardzo proszę. Pieczywo dla Państwa, proszę bardzo. Proszę bardzo, pieczywo. Bardzo proszę, pieczywo.
Ty będziesz musiał wyjechać.
Chicago, jedenasta rano, niedziela.
E, słuchajcie, muszę kupić tą zabawkę dziecku.
Do przyjazdu żony Adama Gosi z dziećmi zostało już tylko kilka godzin.
Obiecałem dźwig i bez tego dźwiga nie pojadę. Muszę żonie kupić kwiaty.
Twoja żona przylatuje z Krakowa czy z Warszawy?
No miała przyleci. Wylatuje z Krakowa samolotem, leci do Warszawy, przesiadka i...
Ale nie, no bo chodzi mi o, o to, to, to będzie powiedziane, że ona przylatuje z Warszawy, nie?
Tak.
To weź zadzwoń na informację, zobacz, czy samolot jest opóźniony, czy nie opóźniony i wybiera numer.
I to jest numer. Wybiera.
Niedziela dziewiętnastego maja, informacja o rejsie. Przylot samolotu z Warszawy do Chicago, rejs L A zero zero jeden, nastąpi o godzinie piętnastej dziesięć.
Wcześniej przylatuje, bo jest piętnasta dziesięć, a tak normalnie to on jest piętnasta trzydzieści.
Później niż dwie godziny przed planowanym odlotem. Dziękujemy. Welcome to Lot Polish Airlines Office at O'Hare International Airport.
Zadzwoń do Andrzeja.
Dzwonimy do Andrzeja. Bo... Cześć Andrzej.
No cześć.
Żona przylatuje trzecia dziesięć. To o której się umówimy tutaj, przypuśćmy, koło mnie?
Druga trzydzieści niech będzie.
Andrzej, to y, druga trzydzieści koło, koło tego domu, w którym mieszkam i, i punktualnie.
No. Dobra.
No to co, Andrzejku, jedziemy?
No.
Highwayem?
Nie będzie? Będą grali? Takie zimno?
Sami.
Ty wiesz, gdzie ta kwiaciarnia jest?
No, tu za przyrodu.
No to przy rogu, ale mi się wydaje, że ją skasowali.
No mimo tak.
No to robimy karawan.
To jedziemy od razu na Milwaukee. Co będziemy tak szukać? Żeby...
A ty nie boisz się jechać highwayem? Drogą szybkiego ruchu, tym samochodem?
A ja się nie boję, tylko...
Bo tam jest limit czterdzieści pięć mil na godzinę, a ty przekroczysz taką szybkość?
To wyciąga osiemdziesiąt. Tylko po drodze gubi co mile kilo rdzy, ale to...
To? To powinien za sobą magnes ściągnąć. No dobrze, to, to, to w takim razie jedziemy najpierw tu, zrobimy rundę, no, wyćwiczymy podjazdy.
Nie, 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 nie jedź szybciej jak pięćdziesiąt, wiesz? Kuba, nie jedź szybciej jak sześćdziesiąt.
Dobrze. To po...
Żeby to dojechało, no.
Masz korbę, żeby go <laughs> zapalić?
No i teraz jedziemy po kochaną rodzinkę, <laughs> po resztę rodziny. Żonę i synów. Ale po drodze wstąpimy po kwiaty. Trzeba ją przywitać. Chociaż nigdy, ja wiem, nigdy ode mnie kwiatów chyba nie dostała. To będzie pierwszy raz. Proszę panią, to, to może by pani wybrała coś? Bo ja się nie znam na... Tak, żona. To jak to mówię.
Tak?
Niech będzie.
Proszę.
Dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
No i co?
Są.
O wiesz, tam, tam samochód stoi, tam jest napisane cash station, dwadzieścia cztery godziny, banking.
Tak. Zgadza się. Tak.
To tutaj musisz sobie y, otworzyć konto checking account i będziesz miał swój amerykański bank. Pod samym nosem koło domu. I możesz pieniądze wybierać z cash station.
A tutaj po, po, po polsku mówię?
Mówią po polsku wszędzie, bo to jest Chicago.
Zielonym, nie? Tak. Nie wiem, czemu się popłakałem, jak wyjeżdżałem. I nie wiem, czemu się popłaczę, jak ona przyjeżdża. Czuję to. O. Same łzy się pchają do, do. Nic na to nie poradzę. Może dawno nie płakałem. Kurde, tak.
Lepiej, żebyś płakał, niż miałbyś dusić w sobie.
To weź sobie serwetkę.
To jest żaden... To jest żaden...
Świat nie wierzy łzom.
Proszę Państwa, prosimy o powrót na swoje miejsca, zapięcie pasów bezpieczeństwa, podniesienie oparć foteli do pozycji pionowej i zamknięcie stolika.
Ile tam samolotów stoi? Zobacz. Jakie duże lotnisko.
Murzyn.
Dziękujemy, do widzenia, zapraszamy.
Dziękujemy.
You got new hopes and new dreams, and where you gonna go? Hmm. You're gonna go to that place with all that soul, and it's called New York City. New hopes and dreams are where you gonna go. How about that place with all that soul? And you know, you know what a place I'm talking about. Mm. You in a place where you don't know a thing, not a word to be spoken, nobody's name. Searching for a sign, a kind eye. Baby, you just gotta try.